Nie gryź.
Że, że musi chwilkę poczekać, bo tego. Siedział
Nie, nie ma cię! Jedź piłę!
Dziecko na
Kurwa mać, zagraj tą piłę!
nie
Jeden, jeden, z tyłu!
Żeby generalnie posiedzieć, niż musi coś gdzieś zacząć zapisać. Normalnie siedział,
Zyzio! Zagraj piłę! Do tyłu! Kurwa, kiedy? Zyzio, zagraj spokojnie!
Już mogli włączyć tego. Co ty miałeś? Kostkę masz ugiętą czy co?
Kolano.
Ale co, więzadło czy?
To znaczy łękotkę mam trochę uszko- uszkodzoną, kurwa, no chuj wie, kurwa, w jakim stopniu, nie? Na początku, kurwa, straszył mnie, że tam, kurwa, będą mnie ciąć, nie? No. Ale mówi, zobaczymy tam, kurwa, roz ten, rozćwiczyć to, nie? No wiesz, łażę do niego, chuj wie.
Teraz bardzo dobrze czyta i przez komputer. Głównie przez komputer? Mówi, że gry jest czyta. A kiedyś miał coś takiego, że bardzo lubił opowiadać bajki. Nie umiał czytać, ale wiesz, przyglądał się bajki.